Zanim nazwiecie Państwo prawdziwą dojrzałość oraz odpowiedzialność utopią, proszę zapytać siebie, czy kiedykolwiek byliście obecnym bez roli, czyli dekalog emocjonalnego infantylizmu, czyli dlaczego nazywacie dojrzałość utopią i tym samym nie możecie stworzyć zdrowych relacji bez kontroli. 1. Nie wierzycie w bliskość, bo nigdy jej nie doświadczyliście. Mylicie miłość z obowiązkiem. Myślicie, że miłość to jest transakcja, bo tylko wymianę potraficie rozpoznać. 2. Myślicie, że kontrola daje bezpieczeństwo, a nie widzicie, że to ona zabiła w was zdolność do zaufania, bez której nie istnieje żadna relacja. 3. Myślicie, że dojrzałość to jest ideał, bo nigdy nie widzieliście go w praktyce. Nie dlatego, że nie istnieje, tylko dlatego, że unikacie i odpowiedzialności, i samodzielności. 4. Zamieniacie strach w filozofię. Nazywacie realizmem to, co jest tylko waszym lękiem przed intymnością. 5. Nie umiecie przyjąć miłości, więc udajecie, że jej nie ma. To prostsze niż przyznać, że nie potraficie ani jej przyjąć, ani tym bardziej utrzymać. 6. Wolność mylicie z zagrożeniem, bo nigdy nie mieliście granic, tylko mur. I nie wiecie, że jedno chroni, a drugie więzi. 7. Nazywacie utopią wszystko, co wymaga zwykłej odwagi, bo odwaga konfrontuje się z waszym cieniem, a nie z cudzym błędem. 8. Nie dojrzewasz, intelektualizujesz. Lepiej ci się myśli o relacjach, niż się w nich jest bądź się je przeżywa. 9. Związek to dla was rola, a nie praktyczna i policzalna rzeczywistość, więc gdy kurtyna spada, zostaje pustka i zdziwienie, że nie ma oklasków, tylko paragon i faktura i odsetki. 10. Uważacie, że prawdziwa bliskość nie istnieje, bo nigdy nie pozwoliliście nikomu zajrzeć głębiej niż przez wasze mechanizmy obronne. Więc nie, to nie jest żadna utopia, to po prostu świat, którego boicie się bardziej niż samotności. Świat, w którym Potrzeba zdjąć zbroję, żeby móc naprawdę czuć. A jeśli się nie wie, jak to zrobić, od tego zaczyna się praca, a nie iluzja w terapii. Jeżeli ktoś chce i pragnie wyników, to zrobi wszystko, nie żeby poczuć się lepiej, przywijając kolejny materiał, tylko zajrzeć w głąb swojej własnej duszy z drugim człowiekiem, który będzie mu jedynie w tym asystował.